No spróbuj sam może sobie jedną weź połóż, co?
Mhm.
Weź sobie w rękę najlepiej.
A, tylko tym, tak?
No, tutaj. Bo tak to naciapiesz, tam potem będziemy po tym chodzić i rozwali się po całym pomieszczeniu.
A po co chodzić, skoro piwko macie pod ręką?
To mocno to docisnąć?
Dobra, i tak no. No
I tyle. Teraz mi pękło, chciałem to odłamać końcówkę.
No, no właśnie.
Dobra, będzie, że taka była.
Pan lepiej dziabnięty niż ta płytka.
Halo? No to teraz, tak? Mhm. No dobra, okej, no do, do dzięki.
Jakiś problem?
Muszę lecieć, bo z tej hurtowni dzwonią już ten koniec. Będziesz sam musiał działać, no pokazałem ci, nie? Poradzisz sobie, dobra, lecę. Niedługo tam powinien być.
Będzie dobrze. Pół roku w zawodzie.
Tutaj bardzo skromnie pan nałożył tego kleju na tę płytkę. To tak nie powinno być.
Przyklepie się i będzie się trzymać.
Pękło!
Pan nie pęka i leci dalej.
No i jak tam idzie?
W porządku. Wujek musiał polecieć e, po jakiś klej do jakiejś hurtowni.
A to wujek pana, tak?
Tak, tak.
I poszedł na jedną robotę w trakcie roboty?
No, tak to, tak to bywa.
O.
Czasami jak się kilka robót weźmie naraz.
Da pan radę sam?
Jakoś mam nadzieję ogarniemy. Jak będzie lipa, to będę dzwonił do niego.
No dobrze. No to do dzieła.
No jasne.
No i tutaj widać brak doświadczenia w mierzeniu, w cięciu.
A także w cięciu bez mierzenia na oko. Mimo wszystko jakoś to wygląda. Wujek będzie dumny.
No jak tam?
Jak to? No w porządku, powiem ci, że nie najgorzej mi idzie.
A, no widzisz. Nie, no powiem ci, że sobie radzisz, no kurde.
No, spoko też, też.
Nie, całkiem, całkiem nieźle. Myślałem, że, że będzie to, wiesz, gorzej wyglądało.
Jest lepiej niż się wujek spodziewał.
Ruchy są już bardzo zagęszczane, no bo następna robota czeka. Tu nie ma czasu.
Ostatnie płytki lądują na ścianie. Można robić porządek i oddawać pracę.
My już skończyliśmy.
To my idziemy do panów.
O, jak czyściutko się zrobiło.
Już posprzątane widzę.
No już powoli zawsze żeby
No tak, trzeba przelecieć trochę odkurzaczem, nie? Ale...
O, no, no, no.
Powiem Państwu, no bo troszkę nam się zeszło z tym cięciem, no to tak byśmy jeszcze z pięćdziesiąt złotych sobie doliczyli do całej kwoty.
Tutaj pan negocjuje w tej chwili inną stawkę, tak? No na coś innego się umawialiśmy.
pięćdziesiąt złotych tylko. Było troszkę więcej cięcia.
Pan.
Dobrze.
Niech tak będzie, no trudno.
Proszę, czterysta pięćdziesiąt.
Dobrze.
Tak?
Tak.
No dobra, to dziękujemy.
Jest. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy również.
Do widzenia.
Do widzenia.
To wszystko wziąłem.
My też dziękujemy. Miło było poznać niezłych fachowców i jeszcze lepszych negocjatorów.
Ładnie to wygląda. Tutaj są lekkie niedociągnięcia. Mamy pękniętą płytkę w tym miejscu, druga jest tu pęknięta. Ta płytka zamiast iść w poziomie jest docięta w pionie. No i tu jest otwór. To są wybaczalne błędy. Jedno, czego nie mogę tutaj przepuścić, to słuchajcie, <clears throat> oszczędność kleju. Mści się w ten sposób. Kleju wystarczyło, a taka płytka mogłaby komuś spaść na głowę. Także to jest nie do przejścia.